Cześć Wam! Dzisiaj chciałbym Wam wszystkim opowiedzieć o tym małym bzyku. Jest to dron DJI Mavic Mini, czyli dron, od którego ja zacząłem swoją przygodę z lataniem. A teraz łapcie intro. Tak jak już przed chwilą powiedziałem, dzisiejszy vlog będzie o Mavicu Mini, czyli o dronie, którego nabyłem już kilka lat temu. W sumie to kupiłem go zaraz po premierze. I teraz tak, może zacznę od tego, skąd zajawka na drona. Ogólnie zajawka na drona u mnie pojawiła się w momencie, w którym zobaczyłem pierwsze fotki z drona.
The home point has been updated.
O, się odpalił.
Please check on the map.
Tak jak mówię, zajawka na drona u mnie pojawiła się, jak zobaczyłem pierwsze zdjęcia. Nie tyle co filmy, ale zdjęcia. Strasznie mi się spodobały. Co prawda amatorsko aparatem robiłem fotki tam już od dawna, ale jakoś nie ciągnęło mnie do tego, żeby iść dalej z tym, żeby, nie wiem, coś działać. No ale jak zobaczyłem, co można zrobić dronem i pojawił się w ofercie DJI ten mały bzyk, to postanowiłem go kupić. I nie żałuję. Nie żałuję, ponieważ nauczyłem się nim latać, zrobiłem nim trochę fajnych rzeczy, głównie fotograficznych. Filmować dużo nim nie filmowałem, ponieważ w tamtym czasie nie posiadałem odpowiedniego sprzętu komputerowego do obróbki wideo. Mianowicie miałem za słabego kompa po prostu, nie? I jeżeli już coś filmowałem i montowałem, to nagrywałem to jedynie w Full HD, a dron ten też filmuje w jakości 2,7K. Zaraz Wam powiem dokładniej, jakie to jest 2,7K. W ogóle teraz parę słów o parametrach tego małego bzyka, bo on jest mały, ale jest No, mały, ale dzik, nie? I teraz tak, zaczynając od tego wideo, skoro już przy tym jesteśmy, to słuchajcie, mamy tutaj możliwość filmowania w 2,7K w 30 klatkach i w Full HD w 60 klatkach. Tak więc jest całkiem spoko, nie? I powiem Wam, że na taki użytek jakby instagramowy, facebookowy jest to mega fajna opcja. Nawet jak nagracie coś w Full HD, to to śmiga. Teraz tak, przejdźmy do zdjęć. Zdjęcia możemy robić, no niestety tylko w JPEG-u. Mamy też tryb manualny, ale jest tylko JPEG. Możemy robić w formacie obrazu 16:9 lub 4:3. Możemy ustawiać sobie balans bieli manualnie, słuchajcie. Możemy ustawiać migawkę, możemy ustawiać ISO. Tak więc jak na takiego małego bzika jest całkiem nieźle. Ja ogólnie przez ostatnie 2 lata latałem nim zaledwie kilka razy, ponieważ w momencie, w którym nabyłem komputer, który już nadawał się do obróbki wideo, miałem też już Mavica 2 Pro, tak więc ten dron służył raczej dla frajdy. A w dzisiejszym vlogu chciałbym Wam pokazać, co tym małym bzikiem da się zrobić. I dzisiaj nakręcę kilka ujęć w formacie 2,7K w 25 klatkach na sekundę i jakoś to zmontuję. Ogólnie znajdujemy się w takim fajnym parku z owadami w Starych Juchach, gdzie spróbuję zrobić właśnie te ujęcia i zmontować w jakiś ciekawy sposób, podłożyć muzykę, żeby Wam zobrazować, co właśnie tym Maviciem Mini można fajnego zrobić i żebyście zobaczyli, dlaczego ja się zdecydowałem na zakup tego właśnie drona, a nie innego, jako na swój pierwszy latający sprzęt. Dobra, polatajmy.
Co? Chyba nie jest źle. Ja jeszcze nie wiem, jak to wyszło. Jedyne, co widzę w tym momencie, to to, co mi pokazuje telefon. Ale spodziewam się, że to, co wy przed chwilą zobaczyliście, jest całkiem spoko. Dron ma 2,7K, ma kilka quickshotów. Ja tutaj w tym filmiku wykorzystałem drone. To było w tym momencie, jak odlatywałem od tej pszczoły, która jest za mną, ale wy nie widzicie, że jest za mną. Ma trzy tryby, tryb Cine, tryb Normal i tryb Sport, w których możemy się poruszać. Ogólnie jedynym minusem jest zasięg, nie? Bo nie ma tutaj tego tak zwanego okusynka, który to występuje we wszystkich dronach DJI. Tutaj zasięg jest chyba, to jest chyba zwykłe Wi-Fi, nie chcę skłamać, nie pamiętam już. I dlatego ten zasięg troszeczkę tnie. Mi na przykład teraz cięło go, jak wyleciałem nieco wyżej i zaczęła bić dzwonnica w kościele. Nie wiem, czy to miało jakiś związek, ale no jest to do ogarnięcia. Polatałem sobie trochę, ponagrywałem. Jak to wyszło, sami zobaczyliście. Myślę, że no fajnie wrócić wspomnieniami do tego bzika. Co prawda w pracy go nie używam, ale sprzedawać też go nie zamierzam, ponieważ no, był to mój pierwszy dron, mam taki sentyment do niego i w sumie fajna z niego jest zabawka. Można sobie poświrować, można też zabrać na wakacje, bo waży on 249 gram, tak więc nie będziecie mieli problemów z pozwoleniami na latanie takim dronem. Praktycznie w wszystkich krajach w Europie. No i to by było na tyle. Ogólnie jeszcze trochę się tu sobie pobawię. Nie no, mega. Fajnie reaguje na drążki, jest jakby no bardzo łatwo go wyczuć. Jest świetny. A no i jeszcze jeden taki dodatkowy minus to to, że no nie ma czujników. Tak więc ucząc się latać, trzeba uważać, trzeba cały czas na niego patrzeć. Nie jest to dron do jakby latania poza zasięgiem wzroku. Jest to raczej taki wakacyjny bzik.
Ale powiem Wam, że kiedyś przy jednym zleceniu użyłem go, ponieważ potrzebowałem dwóch dronów i miałem wtedy Mavica 2 Pro i jego, aczkolwiek tutaj akurat klient nie potrzebował jakości, to było po prostu jakby do dokumentacji, więc jakieś pieniążki też nim zarobiłem. Ale ogólnie jest to raczej dron konsumencki niż do użytku komercyjnego. No i to tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i że no, zaciekawiła Was moja pierwsza zabawka, ta, która pociągnęła jakby tą zajawkę dalej. Kurde, no jaram się nim, Wam powiem szczerze. Już nie mogę się skupić na tym, co chcę powiedzieć. Więc wiecie co? Może zakończmy już na tym, bo szczerze mówiąc to chcę sobie jeszcze nim polatać. No bo jaram się. I tak jak mówiłem, do social mediów czy do innych takich rzeczy jest to naprawdę spoko sprzęt. Tylko jeden ten minus, że właśnie zasięg, nie? Bo z brakiem czujników możecie sobie poradzić. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podoba, pomimo tego, że jestem taki trochę nierozgarnięty, bo no, tak jak mówię, jaram się nim, kurde, rok nim nie latałem, a daje mi teraz tyle frajdy, że poezja. Dobra, trzymajcie się, hej, do zobaczenia w następnym.